Cześć, witam w mojej kuchni po raz drugi. Pierwszy raz był wtedy, kiedy robiliśmy krew. Ale dzisiaj będzie coś troszeczkę jednak bardziej pożywnego i fajnego. Stwierdziłam, że przychodzi do mnie gość specjalny, więc fajnie będzie oczywiście coś ugotować. Ale co nowego jest w tym, to to, że pokażę Wam właśnie, co to będzie. A jest to jedno z takich moich popisowych wegetariańskich dań. Dużo z Was pytało mnie właśnie o moje jakieś takie fajne przepisy, no bo dużo moich znajomych w tych faktach o mnie właśnie wspominało o tym, że dobrze gotuję. Zresztą mój gość też tak sądzi, bo już ta gościuwa kilka razy próbowała mojej kuchni. Dzisiaj będą wegeburgery i pokażę Wam, jak fajne to może być danie i jak zdrowo można to zrobić. Dlatego, że jeśli robicie to w domu, to nie dość, że wychodzi to tanio, to tak naprawdę dobieracie każdy składnik, więc komponujecie wszystko do własnych potrzeb, do potrzeb też ludzi, którzy z Wami jedzą. No bo fajne jest to, że ja pokażę Wam taką propozycję, gdzie po prostu wszystkie składniki są rozłożone i każda osoba komponuje sobie dokładnie to, co lubi, a ja wiem, jakie moja gościuwa ma gusta, więc też właśnie na to zważam. Jeśli byłoby więcej osób, to po prostu tych wariacji byłoby więcej. Ale dobra, zabieramy się. Całość zacznę od przygotowania sosów, dlatego że jeśli one chwilę postoją, to sprawi, że będą miały pełniejszy smak. Jeden zrobię pomidorowy, więc dam przecier pomidorowy, ponieważ no, ja nie jestem jakąś zwolenniczką keczupów, tylko takich po prostu prawdziwych pomidorków, tak jak tutaj. Dobra, mamy w jednym pomidorki, a drugi będzie jogurtowy, taki ziołowy. Daję taki gęsty jogurt. Taki po prostu. Jest fajny, bo siedzi tam, gdzie trzeba i się tak łatwo nie spływa. No. Dobra. A, nie, zacznę od soli. Każdy solę. Troszeczkę popieprzę. Do tego ziołowego, jogurtowego dodam trochę czosnku niedźwiedziego. To takie zioło, które ma posmak czosnku, ale czosnkiem nie jest. I bazylię suszoną. Taką fajną, fajną suszoną, nie taką zeschniętą. I to będzie ten mój pierwszy sos. Do drugiego dodam jeszcze troszeczkę papryki słodkiej. Wiem, że są też osoby na kolacji, które nie preferują bardzo ostrych smaków. Normalnie zrobiłabym ten piekielnie ostry, ale robię go właśnie w wersji lightowej. A dodatkiem będzie pokrojona papryczka chili, więc jak ktoś ma ochotę na ostrość, to będzie mógł sobie ją dorzucić. Dobra.
Mamy sosy, odkładamy je do lodówki i zabieramy się za resztę. Wybrałam już swoje dodatki. Pomidor, ogórek, cebulka. Polecam karmelizowaną, ja jednak nie miałam na nią czasu. Ostra papryczka, sałata, musi być pieczywko. Wedle uznania ja kupiłam po prostu ciemnoziarniste bułeczki ze słonecznikiem. No i jakiś kotlet, prawda? Moje kotleciki będą z groszku. Ja uwielbiam smak groszku, zwłaszcza tego świeżego bądź mrożonego. Ten z puszki po prostu totalnie nie przechodzi. Jest to inny smak i inna bajka. Te kotlety z groszku są bardzo proste do zrobienia, bardzo szybkie i niesamowicie pożywne. I wiem, że moja gościowa bardzo też je lubi. Groszek wrzucamy na gotującą się wodę na kilka minut. Potem go odsączamy i ciapiemy widelcem bądź wrzucamy do blendera, jak kto woli. Wbijam do całości jedno jajko, dodaję sól, pieprz i przeciśnięty przez praskę czosnek. Mieszam i takie kotlety są gotowe do smażenia. Poczekam jednak z nimi, no bo oczywiście jest to składnik ciepły i tak samo jak bułeczki będę podgrzewać w piekarniku, tak kotlety będę grzać, smażyć, kiedy moja gościuwa już przyjdzie. Kiedy groszek się gotował, kroiłam całą resztę dodatków, układając je pięknie na talerz, żeby się to cudownie prezentowało. Jak ktoś ma wręcz uczulenie na wegetariańskie burgery, może sobie te kotlety groszkowe zastąpić na przykład grillowaną piersią z kurczaka albo takim zwykłym kotletem, z tego co pamiętam, to z wołowiny jest w burgerze oryginalnie. Pieczywo można zastąpić na przykład też dwoma kromkami upieczonego razowca albo standardową bułką do hamburgera, jak kto woli. Dobra, ja już tutaj mam wszystko przygotowane. Czeka w kuchni, rzeczy do podpieczenia i usmażenia czekają i czekam na moją gościówę i coś słyszę, że już właśnie idzie. Asia już jedzie. Wychodzi z windy. Idzie, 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 idzie i...
Cześć.
Hello! Tego to się nie spodziewałaś.
To jest vlog?
No chodź!
Cześć, ale macie w ogóle miłe, tutaj jest ten, co jest miłe?
<laughs>
Miły dom, ale też mili ludzie tu są.
Tak?
Tak, spotkałam miłych ludzi po drodze.
Powiedzieli, gdzie mieszkam.
Też. Jeden pan mi opowiedział historię życia.
No, Asia. O, to zaraz opowiesz. Mi. Tylko nam. <laughs> A ty nie wiesz, co się dzieje.
Nie.
No to dobrze, bo dzisiaj jest mój pierwszy odcinek, gdzie tak vlogowo chcę pokazać, jak gotuję i co fajnego robię. I jesteś pierwszym gościem i ocenisz, jak to mi wyszło.
Dobra, ocenię. To jestem ja i rozbieram się i czekam.
No, idziemy, okej.
Będę pomagać coś może.
Jeść, będziesz pomagać.
Jeść też.
No, <laughs> okej. Jako że Asia już jest, smażę swoje kotleciki, a bułeczki wkładam do piekarnika na wysoką temperaturę, ale przy krótkim czasie pieczenia, żeby były właśnie takie chrupiące na zewnątrz i mięciutkie w środku.
Dobra, mój burger jest już gotowy, także próbuję.
Musiałaś go mocno zgnieść, żeby się dało go ugryźć. <laughs> Nie ma burgera, jeśli nic z niego nie leci. To znaczy, że jest za mało w środku.
To prawda.
<laughs>
Ale super chrupiąca bułka. Bardzo dobry. Zajadamy. Super kotlecik też jest, tylko muszę się bardziej wgryźć.
Głębiej. <laughs> To smacznego!